Puls biznesu do słuchania.
Covidowy rok na giełdzie był pełen emocji. Tych dobrych, związanych ze spektakularnymi wzrostami kursów akcji, i tych złych, gdy spółki, które szumnie zapowiadały przyszłe sukcesy, okazywały się nie do końca wiarygodne, a inwestorzy zostawali w portfelu z akcjami, które traciły w oczach na wartości i szukali winnych. Sam dostałem kilka wiadomości od przygodnych czytelników, którzy oskarżali mnie, że rzucam kłody pod nogi świetnych spółek, które jeszcze pokażą milionowe zyski i jestem, tu dokładny cytat, podłym, złym człowiekiem. Bo napisałem krótką notkę, że analityk nie widzi fundamentalnego powodu do wzrostu kursu jednej z covidowych perełek. Nieważne. W tym roku jest już trochę spokojniej, bo i trudniej zachęcić inwestorów do zakupu akcji zapowiedziami, że będzie się robiło biznes na pandemii. Inwestorów z gorącymi głowami, którzy szukają trzycyfrowych stóp zwrotu w odmętach New Connect, jednak nie brakuje. Przeciwnie. Wydaje się, że ich przybywa, na co dowody można znaleźć nie tylko na legendarnym forum bankiera, ale też na mnożących się jak grzyby po deszczu grupach inwestorskich na Facebooku. Na koniec dzisiejszej audycji mogę tylko poprosić inwestorów, zwłaszcza tych początkujących, by zachowywali zdrowy rozsądek i sceptycznie podchodzili do tego, co czytają i słyszą. Jak mawia Warren Buffett, inwestuj na New Connect, bo tam są prawdziwe perełki. Ale jak mówił Arystoteles, nie wierz wszystkiemu, co zobaczysz i usłyszysz w internecie. Tymi złotymi myślami kończę dzisiejszą audycję. Za tydzień spotka się z Państwem Marcin Bołtryk, który wraz z gośćmi nie będzie robił polityki, tylko będzie budował drogi, a właściwie opowie o tym, jak wygląda ich budowa w Polsce i dlaczego tak kiepsko. Serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę. To był Puls Biznesu do słuchania. Marcel Zatoński, do następnego razu.
Puls biznesu do słuchania.
Na program zapraszał sponsor bank B N P Paribas, oferujący produkty i usługi dla przedsiębiorstw i korporacji.